A to jak będę na drugim końcu mapy, to też mnie będzie słychać, czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, wtedy nie.
Ale się sprint wolno ładuje.
A to gdzie się ma te krótkofalówki?
Nie wiem właśnie.
W dupie.
Gdzie jest latara?
Ej, lecimy.
Ej, gdzie wy, kurwa, ej!
Już mi się podoba ta gra. Jak się to...
Musisz wpisać tam story i flashlight i confirm.
Gdzie? Please enter favorite animal? Describe your role in the team in a team dynamic. Nigdy.
Ej, no bo jakby jak mamy trzy, to nas nie stać, musimy zarobić najpierw pewnie na to.
A zaraz,
No ale miałem 45.
Ale my już... Ej, ja bym zrestartował na waszym miejscu.
No chuj.
morda.
Jakaś rakieta wylądowała tam.
Ej, o kurwa.
Zoła.
Co to jest?
To kurwa choinka.
Wow! Wow!
<laughs> No i co? I nic nie ma do chuja.
Co to jest?
O co z tym chodzi?
Ej, patrz, jest coś. Flashlight, ej, to to jest.
Ej.
A, to jest ta dostawa.
Mam.
Wow,
To dwa.
Ja dostanę?
walkie-talkie. Mam walkie-talkie.
Co ty <laughs> spierdala.
Mamy jedno walkie-talkie. Mamy jedno walkie-talkie, więc co z tym zrobimy?
Dobra,
Dobra, to nie wiem, to jeden chodzi ze mną, jeden z Polandem.
to ja jeszcze chodzę już.
No.
Ja z polskim.
Ja jeszcze.
To rozdzielamy się, panowie.
No.
Ale jak łuki, ale nie mamy drugiego walkie-talkie, więc chuj, się i tak nie skontaktujemy. Dobra, to ja idę z Kicinem.
No. Tylko
Chodź,
No, ja chodź.
gdzie?
Kicin tu.
Chodź za mną, chodź.
Wow.
Wow.
No idę.
Wow, wow!
Gdzie idziemy?
Wow.
No i co jest, kurwa, cykam się.
No i zajebiście. No.
Ej, co jest?
<clears throat> O, to jest złote.
Bierz to.
Biorę.
Ej, co jest?
Hands full.
Bezpiecznik że wziął?
Aha, to jest prąd.
Ej, radiacja, wypierdalam stąd.
Ej, to jest jakieś nuklearne. O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę tej.
Ej.
Ej, chuja daje ta latarka.
Ej, przynajmniej coś.
Ej, słychać je.
Obstrany jestem.
Ja też. Ej, uciekamy.
Ej, nie ma prądu, żeś prąd wyjebał.
Ej, słyszę ich. Słyszę ich.
Też ich słyszę. Ja ich gdzieś słyszę po prawo.
Ej, weź mi świeć, weź mi świeć.
Ja zapomniałem.
Kurwa.
Kurwa, może prąd wyjebał. Idę do nich. Ej, to cicho, skarujemy ich, dawaj.
Dobra, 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 dobra.
Ej, bo ja mam ten złom, kawałek złomu.
Ale jestem obstrany lekko.
Ej, a gdzie to trzeba wnosić w ogóle ten złom?
Nie wiem.
Ja... Ej, mam złom, ej!
Kurwa, piękne.
Ej, ej.
Ta gra to cudo.
Ej, wiecie czemu wysiadły światła? Bo wyciągnąłem jakiś bezpiecznik radioaktywny i zacząłem umierać.
Co? Ej, patrzcie, co ja robię, patrzcie, co ja robię,
Tak.
<laughs> Jak ty to robisz?
Ej, przez szatę wyjebałem.
Dwójka.
Dwójka?
Chodźcie tu.
Ej no.
Ale co dwójka?
Co to jest?
To jest tańczenie, kurwa.
Nie obzywamy się już, bo jak ja się znowu tak spotkam z Polenem, to chyba na zawód idę.
No dobra.
Ej, nie działa flashlight.
No bo ci się bateria wyjebała.
Aha.
To się naładuje?
Ja mam jeszcze trochę.
Dobra, to
Ej, co
To idzie.
musimy iść.
jest?
Wow.
Ej, to nas zabije!
Cofam się, kurwa.
Dobra, spierdala stąd.
Co to jest? Ej, to może przez to, że te korki wyrąbałem.
Ej, tylko jest takie coś, że my stąd nie mamy wyjścia innego, nie? Teraz.
To idziemy głębiej. Gdzie wy jesteście?
No a to nas chodzi do góry, bo to...
A kto ma rozładowaną?
Jaszczur.
Wszyscy.
Ja.
Weź odpal ją, spróbuj.
Nie mogę. Ale to nie płynie chyba na...
Kurwa, no patrz.
To nie wpłynie do góry chyba, nie?
No raczej nie.
Ej, płynie, płynie do góry, płynie do góry.
Wpływa!
Tu do góry, do góry, chodźcie tędy.
Do góry idzie.
Skoczcie, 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 skoczcie.
Tu skaczcie, tu. To tu na dół.
O fuck. O! Wow.
Dobra.
Ej, nie mam baterii już.
No i zajebiście.
Ale dobra, widać coś.
Ej, czekajcie!
Kurwa, no bateria.
Chłopy, latarek nie mamy.
No.
Nie, no nie wyjdziemy teraz.
Ej, cicho, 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 czekajcie, czekajcie chwilę, stójcie.
No.
Taki dźwięk.
Idziemy za szlongi.
Nie debil, bo tu glut będzie. No tu jest debil glut.
Chodźcie tu w prawo.
Gdzie tu? No dobra.
Nie idę za polskim.
O, tu jest coś, dobra. Dobra, mamy. Wypierdalamy stąd.
Jest!
O. Dobra, exit. Jest, nareszcie.
Dobra, jest, jest, zajebiście.
Weź ten bezpiecznik z powrotem, wiem.
Ej, dobra, to zanosimy to?
Ta śrubka? A ta śrubka, ten.
No ja mam śrubkę.
Dobra, ma.
Dobra.
Ej, patrzcie, co ja mam w łapie.
<laughs> Ogórki.
Ej, patrzcie, co ja mam.
Jakiś kurwa jak słoik. Że drzwi nie
I co wam się...
Chłopie,
zdążył zamknąć.
Ej, ale to było kozackie, bo wiecie, bo ja tam jakby...
ja wziąłem ten korek, chciałem wziąć...
Ja gadałem do was, że nie...
Ej.
Co jest? Mamy wpierdol.
Cicho.
A, nie mamy deadline'a, teraz umrzemy.
A, deadline now. O.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> To ja biorę walkie-talkie.
Dobra, mam walkie-talkie.
Kicin, ja biorę walkie-talkie, ty bierzesz latarkę, Kicin.
Dobra.
To weź mi to dropnij.
Polem, to jak działa walkie-talkie?
No, masz w lewym dolnym rogu.
Nie wiem właśnie.
Ej, co jest? Co jest?
Też jakiś.
To jest ruchomy piasek.
I co jest?
Ruchome piaski. No nie wchodź w to, debilu. Umarł.
Jaszczur!
Umarł.
Czemu?
<laughs> No wszedł ruchomy piasek, tak.
On tej szarańczy? Gdzie on jest?
Nie wchodź w to, kurwa, bo znowu umrze.
Kurwa, umieram! 60 jest, 60 jest, 60 jest.
Dobra, to ja kupuję.
To ja chcę latarę.
To ja walkie-talkie.
Flashlight.
Jakby to niech jedna para będzie z latarką i walkie-talkie i druga tak samo.
Ja biorę Kicin walkie-talkie, ty bierz latarkę.
To ja też biorę walkie-talkie.
Dobra.
Ej, to my idźcie do tam main entrance, a my idziemy tu.
Dobra.
Dobra.
Co to by było?
Nie wiem.
No.
Coś może...
Dobra, gdzie idziemy?
Wow, mam flask.
To weź to może wyrzuć tu, tutaj wyrzuć, no.
Dobra.
Weźmiemy to później. A, tu nic nie ma.
Aha. W dół idziemy, czy...
Dobra, dawaj w dół, no.
Dobra.
Tak, dawaj w dół, dawaj.
Tędy?
Dobra, tu chyba możesz, latarka już.
No. O, mam klucz jakiś.
Gdzie wy jesteście? Halo? Gdzie? Dobra.
Nie marnuj baterii. Mam jakiś klucz znalazłem.
Co to było?
O kurwa.
O kurwa. Tam nie... No tam to jest gaz jakiś.
No.
Tu chodź, no.
Wow, to jest ogromne. Wow.
Halo? No my jesteśmy jakby w jakimś dużym tym. Takim oświetlonym i jest dużo miejsca w ciul. To jak tu dojdziecie, to mi powiedz.
Wow. Światło wyjebało.
Wam też wyjebało światło?
Weź poszukaj, może to coś będzie.
Halo?
Mam śrubę.
My światła nie mamy. O, mamy już, dobra.
O, światło jest już. Jest git. O kurwa! O kurwa! O kurwa, ja pierdolę. Dobra, może tędy.
Jak się...
Zamknięte. A mam klucz jakiś.
Ja się obsrałem.
Mam klucz jakiś. O, działa klucz. Chodzimy.
Dawaj, dawaj. My otworzyliśmy jakieś drzwi, jakby co, idziemy. Kluczem. W dół.
Ale już nic nie ma.
Jeszcze raz, jeszcze raz. No to my takie duże pomieszczenie mamy oświetlone. Takie dużo jest miejsca. Dobra. Oni tu idą jak coś. Ty to słyszysz, jak ja z nim gadam, czy nie? Się...
Niezrozumiałe.
Czekamy tu chyba na niego, bo...
Dobra, to się można rozejrzeć przy okazji.
Ta.
Nie marnuję baterii w ogóle, nie? Mam już połowę.
Weszliśmy do tego budynku, gdzie jesteście.
Słyszę ich za ścianą.
Dobra.
Słyszę ich za ścianą.
Ja słyszę ich gdzieś.
No, ja słyszę ich za ścianą.
Słyszymy was jakby co. Za ścianą tu.
Też was słyszę.
Idziemy po nich.
No to widzisz...
Ej, prezent znaleźliśmy.
To weź, ja go wezmę.
Idziemy po was. Siema.
Co jest?
Blisko jestem.
To ma półkę?
Tutaj na dole jesteśmy.
Gdzie wy... O.
A, to na dole, dobra.
Dobra.
Tam jest wieżyczka, która strzela do nas.
Rozdzielamy się już.
Więc dalej nie przejdziemy.
Ej, a przychodzimy tam do tej zjeżdżalni?
Dawaj no.
On wtedy nas nie postrzeli.
Może nas nie wykryje wtedy, no.
To ktoś może iść na próbę.
Latarkę ktoś musi...
To ja.
Kto ma latarkę?
Ja mam, ale wyczerpaną prawie.
Szlongster.
To idź, idź, Kapi.
To zaświeć.
Ej, na kontrolu chodźmy.
Ale po co?
Mam wyczerpany, to zaświeć.
Nie, na kontrolu, na kontrolu.
Ale będzie się agrować.
Weź włącz latarkę, bo nic nie widać.
Nic nie widzę.
Aha.
No to i tak chyba i tak trzeba tam zejść.
No.
Na tą wieżyczkę. Dobra.
A no w sumie na kontrolu może nas nie zauważy.
Ej, możliwe.
No cicho!
Kurwa, spadłem.
<laughs>
Ja też.
Dobra, idziemy?
Pospadali.
Idziemy?
Ja, i dobra, niech oni się zwijają z tej.
<laughs> Siema.
Kurwa, agruje się, agruje się.
Siema.
Kurwa.
No niech on wraca sal.
Ja pierdolę. Dora ma godzinę, bo jest in one hour.
Ucieknie, ucieknie. A dobra.
Kurwa jasna.
Chyba musimy razem chodzić wszyscy.
Co?
Razem chyba musimy chodzić teraz.
No. Trzeba gęsiego tak.
No teraz tak, bo teraz nie mamy tego.
Trzeba dużo profitu zrobić.
No.
No. Dobra.
Co to?
Nie wiem.
Ej, coś tu jest. Ej, śrubka.
Coś tu będzie.
Śrubkę mam.
Coś tu będzie pewnie. Nie ma.
Nic tu nie ma. Very dobrze.
Żadnej latarki nie mamy?
Nie.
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 Może nie będzie tam miny.
Może teraz nie będzie.
Tylko że ja...
Cześć, jest nim.
Nie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Może tu glut będzie.
Kurwa, nic nie widać. O, w prawo chodźmy, bo tu jest światło.
Tu jest światło.
O, tu jest dużo światła, ej.
My już tu byliśmy z Jaszczem.
I mam klucz jakiś.
Nice.
Zajebiście.
Wspaniale. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. To są drzwi, ej, dawaj.
Może... No dobra.
Ja nie chcę iść pierwszy.
One były otwarte, czy było trzeba je otworzyć?
No.
Nie, wróciliśmy się.
Nie, jesteśmy po drugiej stronie.
Wróciliśmy,
Wróciliśmy, bo my żeśmy tu skakali przecież.
Ja bym tu wrócił.
Chodźcie, tam jest jeszcze coś w lewo można iść, tylko tam jest ciemno, fuj. No i chuj, nic.
Ej!
Wow! Wow!
Co jest, kurwa, karaluch?
Ja pierdolę. Nie no, nie wracam do nich, nie ma opcji. Halo, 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 ej, słyszę was.
Kurwa, nie mogę! Kurwa, kicin!
Halo.
Kicin! Co to jest? Co jest, kurwa, kicin? To tu na wprost! Widziałem to. Ej, uciekam, uciekam.
Chodźcie do początku.
Ej!
Chodźcie, jestem na początku.
Ej, chodź tu, chodź tu! Chodź pierwszy! Chodź, chodź tu! On tu nie wejdzie. Idziemy do Kicina na
Ja się obsrałem.
O, siema.
początek. O, tam jest, kurwa.
Gdzie? Ej, co to było za potwór? Co to był za potwór?
Ej, za wami! O nie.
Skurwysyn spierdolił od nas, patrz, tam stoi.
No.
Gdzie? Jak się obsrałem.
No Kicin.
Ej, Kicin nie zginął?
No tu jest.
No nie, ja uciekłem tutaj, nie?
Ja się spociłem aż.
Ale ja idę sobie przez korytarz.
Ej!
Nie wejdzie tutaj. Ja idę sobie przez korytarz, przechodzę przed ścianą, a wy się drzecie, ja pierdolę.
Ej, a widzieliście tego innego? Ej!
No widziałem, widziałem.
No, on miał...
On na mnie napluł czymś takim.
Nacharał na ciebie.
No tym różowym takim. A nic ci się nie stało?
No tak. Nie, on się zesrałem.
Szczać mi się chce, mogę iść się wyszczać?
No to idź, poczekamy.
No.
A poczekacie?
Wracamy chyba, co?
Tak, poczekamy.
To szybko, to czekajcie, szybko.
No to szybko.
To ja odsuń się, jaki ci nie skacze.
Ej, kurwa, chodź tam, skurwysyn. Ja czekam tu z pomem.
Jak tu skoczyć?
Tutaj musisz.
No nie, po tej barierce możesz, nie musisz tam nawet.
Nie, nie możesz, nie możesz.
Jak nie? Dobra. No to wskakuj normalnie.
Jakby on tam stoi, a ty Karol wybiegł z
O kurwa, o kurwa. Co jest? Co jest, kurwa? O nie!
Kurwa!
Ja pierdolę. Halo?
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 Kurwa, Kici!
Ja pierdolę. Nie no, Jaszczuk nie żyje, ja pierdolę, no. Ja nic nie zrobię. Monitoring Jaszczuk, on żyje? A nie, on nie... Aha. <laughs> To chuj.
Chyba inna mapa, no inna mapa, inna mapa.
Ej, nowy świat jakiś chyba, patrz to.
Wow.
Co jest, kurwa?
Dobra, ja skaczę.
No. O, wylądowaliśmy już.
Ale to jest mgła w chuj.
Nie no, inna.
Nie, no to samo.
No, to sama.
No dobra, dobra.
No.
To jest to sama.
To chodźmy od razu może tu w lewo, tam gdzie my z Pomem byliśmy wcześniej, tylko w dwóch.
Dobra.
To tutaj. Oj, tu nie ma mgły. Kurwa, ale pięknie jest, jak się rozdzielicie w dwójkę, jak się rozdzieli.
Ej, ale tu nie macie staminy jakby co.
Jak?
Mamy.
Jest.
Jest.
A jest. To ja po prostu...
O, śrubka.
Siema.
Co jest, kurwa?
Ten karaluch był popieprzony jakiś.
Ej, tu nie ma światła.
No.
Mamy, nie mamy latarek.
Mamy problem.
Ej, na dole jest światło, dobra. Tam jest mina, chłopie, sama.
Ale to czekaj, ja wezmę to na górę. Dobra, chuj.
Kicin.
Biegnę.
Kicin, o, my, nie idź tam, tam zablokowane jest.
Idę.
Dobra, to idziemy tam do nich?
Dobra, no.
To miał zawał?
Nice.
Halo.
No, jakby no wiesz, o co chodzi.
No, dobra, chodźcie tu, no.
Wyczekaliście?
No, bo się baliśmy sami.
Idziemy.
Dobra.
A starczy nam już w ogóle śrubek?
Tak, chyba.
Tak.
To raczej ta. O kurwa!
O kurwa.
On nie żyje? On nie żyje?
<laughs> Nie wiem.
On nie żyje?
Krzyczy, krzyczy, weźcie to ze mnie!
O kurwa.
On już nie żyje, on już nie żyje.
Weźcie to ze mnie, weźcie to ze mnie!
<laughs> Wieśli sobie.
Ja tego nie słyszałem. To jest ta dżownica, co nie?
No.
Jest jaszczuk, bierzemy go na pokład. O kurwa!
Nie.
Ja pierdolę. Nara. <laughs> Tam jest?
No.
<laughs> W sensie...
Dobra, wchodzimy.
Dobra.
Gdzie to jest?
Kurwa, bo ja chcę ciało jaszczuka wziąć.
A co za nam ciało szuka?
No.
Chyba, że mniej musimy zapłacić.
Punkty.
Dobra, biegnij, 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 biegnij.
Dobra, mam. Dobra.
Bierzemy go na pokład.
Dobra.
Jestem.
Jaszczuk collected.
<laughs> Jak leży. Jesteś na statku, dobra.
Gdzie jest?
Idziemy tam dalej, czy wracamy?
Ty śmieciu, jak leży.
Nie no, z jaszczukiem chyba.
Dobra.
O, i to jest baza nasza chyba, nie?
Dajcie mi coś.
Ta hazard level safe.
To masz.
Dobra. Sell item. Czekajcie.
Dobra. Pierwsza sprzedaż.
Wszystko?
Dawaj.
No.
Co jest?
Co jest?
To jest kur...
I patrzcie do góry, jak to jest wielkie.
Wow.
No.
Ja pierdykam, to się nie kończy.
No z tobą.
A kasa?
Mamy na tym pewnie.
Chyba mamy w terminale. Sprawdzę już. No.
To dużo.
Ej, no to mamy już kwotę, mamy już kwotę. Mamy już kwotę.
O.
A.
To wspaniale.
Dobra, leć Moons. Moons.
Teraz.
Ej, dobra, wiem, rozumiem.
Kup ktoś.
Ej, rozumiem, bo nie zmieniało się, bo byliśmy cały czas na tym samym moonie. Musimy zmienić moony po prostu.
Aha.
Dobra, lecimy na March.
Jakby... Ale moje
No na drugi leć po prostu.
Ej, kupujemy 4 krótkofalówy, dawajcie. Ja biorę walkie-talkie.
No, jest nowy świat, człowieku.
No. O kurwa, to jest jakiś las. Ja biorę walkie-talkie. Weź latarkę jedną.
Ale oni.
No ale to im dasz. Halo, halo, halo.
No jestem.
Halo?
Dobra, macie latarki. Macie jedna latarka.
Gdzie była choinka?
Wzięliśmy już. Tam, za statkiem.
Dobra. To wyjdziecie tam do tego głównego bunkra, a my zresztą wyczailiśmy, że tam też coś jest.
Ej, Kicin, masz latarkę? Czy chcesz?
Ta, mam. A co?
Aha. To daj.
Nara.
Nara. Powodzenia w misji.
Powodzenia.
Jak tam? Pięknie?
No. Elegancko. Kostka Rubika.
Ej, słychać was gdzieś, co jest?
Słychać was. Gdzie wy jesteście?
Ej, i gdzie oni są, że ich słychać?
Co jest?
Ej, co jest?
Ej, po tamtej stronie są. Tam.
No, słychać ich.
Gdzie?
No tam, po tamtej stronie, nie?
No, chyba tak.
Wow.
Co jest?
Dobra, nie marnuję latarki.
Czekaj, zadzwonię do nich. Halo?
Nie ma nic.
Słyszymy się?
Ej, to jest silnik, ej, silnik.
Słyszymy się?
Czy oni tutaj są?
O, ej, my jesteśmy tu gdzie oni, ej.
Siema.
O!
O.
Dobra, ej, to się rozdzielamy.
Dobra.
To chodź, Bolun, tu. A wyjdźcie tam w prawo.
Dobra.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Tutaj, tutaj, tędy.
Słychać ich cały czas.
<laughs> No.
Aha, wy tu jesteście?
<laughs>
A my żeśmy stąd przyszli właśnie.
Ale to małe miejsce.
A myślałem, że my gdzieś dalej będziemy niż wy.
Dawaj.
Mam coś.
Tu chodź, tu coś jest.
Ej, mam.
Mam coś, ej, mam.
<laughs> Mam.
O, chuja masz. Dobra, chociaż tu.
Dobra,
Chodź,
Dobra, to chodź.
idziemy.
Coś poma.
Bolun, tu no. O tu chodź, dobra.
O.
Ale dobra, to jest to duże.
No, ja pierwsza.
To weź to może i idziemy na początek. Kurwa, tam coś jest, dobra, nie zbliżaj się tam.
To weź, ej, czekaj, wyrzucę ci walkie-talkie, żebyś mógł gadać. Czekaj.
Ale nie, dobra, to jest tylko chwila. Wyrąbane. No dobra.
Trzymaj.
No, mam jakieś puste pomieszczenie.
Spoko. My znaleźliśmy dużą śrubę i idziemy do wyjścia. Nice! I zajebiście się to gra.
No.
Dawno takiej gry, że takiej imersji jest, nie widziałem.
Ej, co to? Coś chodzi.
Ej, co jest?
Coś chodzi.
Co jest kurwa?
Ej, patrzcie to na statek!
Co to jest?
Co jest kurwa Siren Head?
Dobra, jazda.
Ej, co to jest? Ale czekajcie, my nie możemy tam iść.
Dobra jazda, dobra jazda, dobra jazda.
Nie możemy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na
Musimy.
Musimy.
kontrol, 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 kontrol.
Kontrol, kontrol.
Czekaj, idzie tu, za drzewo, chodźcie, za drzewo.
Idzie tu, czekajcie.
Dobra, to będzie jak będzie w drugą stronę szedł.
I wtedy wszyscy wchodzą do statku i lunchujemy go od razu.
I zamykamy drzwi najpierw.
Dobra, idzie, idzie.
No, no.
A nie, dobra, idzie znowu.
Dawaj, nie, idzie w naszą stronę, czekaj.
Cofnął się chyba.
Ja się boję, panowie.
<laughs> Ja też. Nie chcę tego stracić, tego lutu.
No, no, no.
No, ej, mamy zajebisty lód.
No.
I nie ma go chyba już tu.
Ja bym podszedł lekko, chodźcie.
Dobra, poszedł w pizdu. Dobra, bo już się czas kończy.
Dobra, rura, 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 rura.
Jazda, jazda, jazda.
Jazda, jazda, jazda.
Jak tu wejść? Dawać.
Dawaj, dawaj.
Dalej, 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 dalej.
No nie, nie mogę. Jest, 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 jest. Jest.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Mamy.
Nice.
Dobra.
Startuję.
Czekaj, czekaj, ja steruję itemy, no.
Tak jest.
Dobra, dwa. Jeszcze musimy 240 uzbierać.
Ale mamy 2 dni, to może gdzieś indziej.
Na inny, na inny, na inny lećmy, na
No to możemy w sumie. No to na inny.
Dobra, no to na wał.
inny. A to czekajcie.
Ej, a gdzie ta choinka wcześniej była w ogóle?
Inny?
Dobra, to my idziemy gdzieś w tamtą stronę.
Chodź tam, może tam.
Gdzie idziemy? Czekaj. Halo, macie coś? Halo?
Tu coś jest.
Ej, no jest. A czekaj, bo oni nie odpowiadają mi.
No bo mają wyłączone może, bo szukają.
No wiem, no tak.
O, tu coś jest.
Wyłączone. Halo? Słyszymy się? Halo? No my coś znaleźliśmy, taki wielki budynek. W mostach byliśmy. Na jakichś mostach byliśmy. Kicin.
No, tam był taki mostek.
No tak, takim mostem szliśmy i jesteśmy w takim jakby wielkim budynku. No.
Nic nie ma. Czekamy na nich, czy idziemy?
Idziemy.
Dobra.
Kurde, to jest <laughs> strasznie.
No.
Jezu!
<laughs> Co?
Co, widziałeś to?
Siema.
Co jest?
Ja pierdzielę.
Ta nie, tam prosto.
Chodź tam.
A co to było? Duże to było?
Tak, bardzo duże, to było duże, nie był to karaluch.
Kurwa! Pierdolę to. Słyszymy się?
Halo, Kicin?
Jestem na dworze. Znaleźliście coś?
Nic nie ma, chłopie, same potwory.
Dobra, to ja wchodzę.
Dobra.
Idę w lewo. Kurwa, słyszałem coś.
Kicin na dworze jest jak coś.
Już wszedłem.
Otwieraj to! Dobra.
Ale się obsrałem. Zamknij te drzwi.
Ej, słyszę was przez ścianę.
Halo, Kicin, gdzie jesteś?
Dobra, Kicin, gdzie ty jesteś?
Chodźcie na początek i tu mam coś, to weźcie to.
Na początek mam iść.
Ale...
Spadam!
Ja pierdolę.
Spadam!
<laughs> Ty masz pełny eku?
Nie.
Dobra, to chodź.
Ej, bo Pomy nie ma, czekaj.
Papo ma odbiór?
Halo, Poma. Poma.
Toma! To on nie żyje chyba.
Dobra, to ja zostawiam włączone, w razie czego.
Ja bym to odniósł chyba. Na razie.
Wiesz co? Ja bym sprawdzić, co tu jest.
O dobra. Coś będzie.
No. Serwerownia jakaś.
Coś będzie na pewno i wracamy z tym. Bo ja już nie mam miejsca, nie będę miał miejsca.
Chuja jest tu.
Nie no, musi coś być przecież. Co to ma znaczyć?
<laughs> Nie mam. Co?
No był tu, chłopie! Stał przede mną!
Co było?
No taki chłop wielki!
To ten, co nas goni na początku?
No tak! Stał, dosłownie stał przede mną!
Kurwa. Halo Poma, halo Poma. Chyba on nie żyje.
A jak my wrócimy teraz?
Nie wiem, będę musiał się poświęcić może.
No ja nie będę sam szedł. Ja się poświęcę.
No to się poświęć.
Albo chodź na razie w dwóch.
Dobra. Nie wiadomo, czy se poszedł po prostu.
Co za kurwa cicho.
No. Jest!
A!
Ja pierdolę. Ej, nie wyjdziemy stąd. To jest nasz ostatni komunikat.
Czekaj, bo się chlebem zakrztusiłem, bo się tak obsrałem. Co, zamknąłeś, czy to się samo?
No zamknąłem, żeby tu nie wszedł. Weź, bo on tu jest.
Ej! On chyba nie otworzy tego, nie?
Mam nadzieję, że nie. Słyszałem, jakby typ biegł. Ale nie, Poma nie żyje.
Chodzi.
Ja
To otworzę jak chuj zaraz, to otworzę jak chuj.
To chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Bo przecież się obsrałem, jak my tu tego. My to przeszukiwaliśmy i ja tego. Wychyli... Ej!
Cicho siedź,
Ja pierdolę. Ej, ej, jakby krótkofalówkę słyszałem. Otworzył to. On tu biegnie!
Biegniemy! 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 Biegniemy, kurwa!
Zajebiście! Nie! Chowaj się!
Ja pierdolę karaluch!
Wyszedłem, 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 wyszedłem. Wyszedłem, jest, jest!
Jest!
Chodź, spierdalamy, spierdalamy stąd, spierdalamy stąd, spierdalamy stąd.
Jest! Ja... A się obsrałem.
Spierdalamy stąd. Ja też. Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
<laughs> Nie, to jest najgorszy ending. Ja pierdolę. No już myślałem, że...
Też dobra, że spadliśmy 20 metrów i most na nas spadł i nic się nam nie stało.
Ja, no nie, jeszcze coś będzie tutaj. Jeszcze nie wiemy, gdzie jest statek.
Latarka mi jebła.
My nie, ale ja nie chcę baterii marnować.
Słyszę coś. Chodzi coś. A!
O kurwa! Ja pierdolę! Halo, jesteś? Jesteś? Jesteś?
Ja mam to już, chodź, mam to tutaj.
Biegnę, biegnę.
Jestem w tym. Jestem w statku. Tu nikogo nie ma.
Biegnę, biegnę.
Dawaj, dawaj.
Jest! Jest! Uciekliśmy, uciekliśmy!
Dobra, ja...
Ja pierdolę, takiego stresu nigdy nie czułem. Jedziemy do bazy. Lecimy do bazy.